Szczęść Boże, kochani, witam Was bardzo serdecznie. E, dzisiaj już zajmujemy się konkretnie przeszkodami związanymi z zawarciem sakramentalnego związku małżeńskiego. Bardzo, bardzo proste przypomnienie, tylko i wyłącznie dla Was wynikające z tego, żeby no tutaj właśnie się to uporządkowało. Są przeszkody, które wynikają z prawa Bożego, którego nie wolno zmieniać. W związku z tym od tych przeszkód no nie da się ich w jakikolwiek sposób obejść czy dyspensować. I mamy przeszkody wynikające z prawa ludzkiego, czyli te, które faktycznie już można w jakiś sposób dyspensować, czy można, można szukać jakichś innych, innych rozwiązań prawnych. I teraz, z jakimi przeszkodami będziemy mieli do czynienia? Pierwsza przeszkoda to jest przeszkoda wieku. Nie wolno w Kościele rzymskokatolickim zawierać związku małżeńskiego. Notujemy jakby co, te przeszkody sobie omawiamy. Nie wolno w Kościele rzymskokatolickim zawierać związku małżeńskiego poniżej szesnastego roku życia w przypadku mężczyzn, czternastego roku życia w przypadku kobiet. Episkopat danego kraju może tą poprzeczkę wiekową podnieść. W Polsce jest ona podniesiona do osiemnastu lat dla mężczyzny i dla kobiety. Czyli w przypadku, kiedy chcemy zawrzeć małżeństwo, to jest przeszkoda wynikająca z prawa naturalnego. Po prostu dzieci nie mogą wstępować w związki małżeńskie. Musimy o tym pamiętać, bo można się zadać sobie pytanie, dlaczego szesnaście czternaście lat? Odpowiedź jest bardzo prosta. Prawo kanoniczne dotyczy całego świata. W związku z tym są regiony świata, gdzie czternaście lat w przypadku kobiet, dziewcząt, to już jest wiek dorosłości, szesnaście lat w przypadku mężczyzn, chłopców, to już jest też wiek, wiek dojrzałości i seksualnej, ale też tej dojrzałości społecznej i psychicznej. Więc są takie miejsca na świecie, gdzie po prostu ludzie szybciej dojrzewają niż my. Dla nas, dla Polski ten wiek wynosi osiemnaście lat. Druga przeszkoda, kolejna przeszkoda to jest przeszkoda węzła małżeńskiego, czyli ktoś, kto już trwa w sakramentalnym związku małżeńskim, który był ważnie zawarty, nie może wstąpić w kolejny związek małżeński. Tutaj myślę, że to akurat jest, jest oczywiste. To jest też oczywiście przeszkoda wynikająca z prawa Bożego, w związku z tym tutaj dyspensy nie ma. Tak? Nie można dyspensować tej przeszkody. Trzecia przeszkoda to jest przeszkoda niezdolności do aktu małżeńskiego. I tutaj oczywiście chodzi o niezdolność do współżycia.
Nie mylić z bezpłodnością. Tu nie chodzi o bezpłodność, tylko o to, że ktoś nie może współżyć, nie jest w stanie współżyć. E, czy to wynik problemów natury psychicznej, czy też natury biologicznej. Tutaj faktycznie dotyczy to jednej i drugiej przestrzeni. Tak? Są osoby, które blokują się psychicznie na współżycie i tutaj trzeba zastanowić się, co tam jest powodem, ale też mamy choroby, które wynikają właśnie z choroby ciała, organizmu, którym po prostu jest to niemożliwe, aby one współżyły. Takie osoby nie mogą wstąpić w sakramentalny związek małżeński, też przeszkoda wynikająca z prawa naturalnego i też jej nie można dyspensować. Kolejna przeszkoda, czwarta już dotyczy mnie, przeszkoda święceń, czyli ktoś, kto przyjął stan celibatariusza, tak jak ja, no wiadomo, nie może mm, wstępować w sakramentalny związek małżeński. Więcej, nawet gdybym próbował, sam próbował e, wstąpić sobie, na przykład, nie wiem, pojechałbym gdzieś do Kanady i chciał tam gdzieś w jakiejś parafii katolickiej sobie wstąpić w, e, stworzyć małżeństwo, to sam, sama próba według prawa kanonicznego skończyłaby się już dla mnie ekskomuniką, więc dosyć taką ciężką kategorią, jeżeli chodzi o, o prawo, prawo kanoniczne. E, kolejna przeszkoda, piąta, to jest przeszkoda ślubów zakonnych. Tutaj oczywiście dotyczy to i zakonów męskich, żeńskich, tam gdzie były składane śluby, śluby czystości. Kolejna przeszkoda to jest przeszkoda mm, szósta, jest to przeszkoda uprowadzenia. Nie wolno sobie porwać przyszłego męża, czy też przyszłej żony. I tam jest też taki fajny dopisek w komentarzu do prawa kanonicznego, że osoba porywana w momencie, kiedy to się dzieje, musi wykazywać aktywny sprzeciw. Komentator prawny mówi o sytuacji, w której po prostu chociażby się ktoś nie zgadza na to. To już jest aktywny sprzeciw, bo są takie regiony świata, tutaj no, nasi misjonarze nam <laughs> opowiadają, że w kulturze trzeba sobie porwać żonę. To tak po prostu wygląda. Są takie plemiona w Afryce, więc tam faktycznie to jest, wiecie, taki cały teatrzyk. Ona wie, że będzie porwana, cała wioska wie, że to się stanie, wszyscy czekają, niby nikt nic nie wie, wiecie, jak się zaczyna dziać akcja, ci tam z sąsiedniej wioski przybiegają, to wtedy tam, wiecie, taki, że niby popłoch, nie? Że wszyscy biegają, no, no cały, cały, cały cyrk, no ale tak on jest po prostu wpisany w tą ich kulturę. No i tak to wygląda, więc tutaj nie ma się co jakby tym, temu dziwić i się buntować, tylko no właśnie, jest jakby jasno zaznaczone, że, że w sytuacji, kiedy to jest miejsce, ma miejsce to porwanie, trzeba po prostu się na to nie zgadzać. Ale jednocześnie osoba, która zostałaby porwana, jeżeli zostałaby oswobodzona i pragnie wstąpić mimo wszystko w ten związek małżeński, to będzie to ważne małżeństwo. Tak? Tutaj taka, taka mała, mała ciekawostka.
Dalej, przeszkoda różnych religii, czyli mamy sytuację, że powiedzmy chłopak jest po stronie katolickiej, a na przykład dziewczyna jest muzułmanką albo buddyjką bądź hinduską. No i wtedy mamy przeszkodę różnych religii. To jest przeszkoda, którą można dyspensować. Wtedy trzeba wystosować specjalne pismo do księdza biskupa i wtedy zasadniczo biskupi jakby się zgadzają tutaj na taką kwestię związaną z tą przeszkodą. Ale to myślę, że w momencie, gdyby wyszła taka sytuacja, to oczywiście mówcie, mówcie waszym, waszym kapłanom, swojemu księdzu proboszczowi, tam gdzie będziecie zawierali związek małżeński, no że jest, jest taka właśnie sytuacja i trzeba byłoby tutaj no, zaciągnąć jakieś rady pomocy księdza biskupa w tym momencie. Kolejny ósma, czy kolejna ósma przeszkoda to jest przeszkoda tak zwanego występku, czyli inaczej małżonkobójstwa. No i mamy oczywiście małżonkobójstwo pośrednie i bezpośrednie. Czyli bezpośrednie, kiedy zabijasz swojego współmałżonka po to, żeby wstąpić w związek, kolejny związek małżeński, no albo pośrednie, czyli zlecasz to komuś, żeby akurat, nie wiem, czy przez przypadek w wypadku samochodowym, czy w jakiejś innej tragicznej okoliczności, no po prostu współmałżonek umarł. Więc jedna, jedna i druga sytuacja jest oczywiście przeszkodą występku, przeszkodą małżonkobójstwa. Dalej będziemy mieli przeszkodę pokrewieństwa. I tutaj ja, moi kochani, będę pewnie musiał wam troszeczkę to jakoś porozpisywać, jeszcze zobaczę jak to... No albo może inaczej. Spróbuję wam to wyjaśnić. Jeżeli jest to niezrozumiałe dla was, to najwyżej po prostu dajcie mi znać, ok? Że trzeba byłoby się temu jeszcze bardziej przyjrzeć i jakoś to faktycznie pokazać. I teraz tak. Jeżeli chodzi o pokrewieństwo w linii prostej, czyli bezpośredni moi krewni, moi, moi przodkowie albo moi potomkowie, nie można wstępować w sakramentalny związek małżeński. Czyli ojciec z córką, babka z wnukiem, matka z synem, jakiekolwiek tutaj kompilacje, absolutnie, że nie odpadają. Bez względu na to, jaka różnica wieku. Natomiast pokrewieństwo w linii bocznej, od czwartego pokolenia w linii bocznej można wstąpić w sakramentalny związek małżeński. Teraz jak to się oblicza? Oblicza się to w bardzo prosty sposób. Szuka się wspólnego przodka, czyli to jest naszym wspólnym przodkiem dla mnie i dla niej. Tak? Czyli powiedzmy jakiś tam nasz pra, pra, pradziadek. Tak? I teraz ilość pokoleń, jaka się pojawia, <coughs> bardzo Was przepraszam, ilość pokoleń, jaka się pojawia, to są poszczególne stopnie, tak? Czyli idą Te, te narodziny, powiedzmy, że tutaj no trzeba sobie teraz wyobrazić, że tu jest chłopak, tu jest dziewczyna, mamy kolejne pokolenia, jakby każde kolejne pokolenie to jest kolejny stopień, tak? Czyli jeżeli mamy mm, powiedzmy dziewczynę, to teraz do jej mamy to jest pierwszy stopień, do jej babci to jest drugi stopień, do prababci to jest trzeci stopień. No i teraz tak samo tutaj idzie, tak? Od niego do jej mamy pierwszy stopień, babci drugi stopień, prababcia trzeci stopień. I teraz łącznie mamy sześć stopni. Odejmuje się wspólnego przodka, czyli pięć. Czyli mamy piąty stopień pokrewieństwa. Takie osoby, tak, mogłyby wstąpić w sakramentalny związek małżeński, czyli jeżeli dla nich wspólnym potomkiem byłaby na przykład prababcia. To w takim przypadku tak, takie osoby będą mogły, mogły to zrobić. Więc tutaj tak naprawdę, gdyby no się okazało, że jesteście jakimiś krewnymi, albo by się okazało wam jakieś po prostu kuzynce zakochać, to najzwyczajniej w świecie trzeba po prostu to sprawdzić i myślę, że tutaj każdy proboszcz, w ogóle ksiądz, bo my to mamy przecież w ramach prawa kanonicznego, jest w stanie jakby bez, bezproblemowo, szybciutko to policzyć i określić, czy, czy istnieje tutaj jakiś stopień pokrewieństwa, ewentualnie jaki stopień pokrewieństwa istnieje. Więc to jest dziesiąta przeszkoda to była, yy, przepraszam, dziewiąta przeszkoda, przeszkoda pokrewieństwa. Kolejną przeszkodą jest przeszkoda powinowactwa. Czym jest teraz spowinowacenie? Mamy sytuację. Mamy jedno małżeństwo, drugie małżeństwo. Z tych małżeństw totalnie siebie nieznające, tak? Zero spokrewnienia, absolutnie się nie znają. I z tego małżeństwa, i z tego małżeństwa mamy dzieci. Tak? Cudowne rodziny, wspaniale wszystko się udało. Ale niestety i w tym małżeństwie dochodzi do zgonu, i w tym małżeństwie dochodzi do zgonu. Tu powiedzmy umiera mąż, tu umiera żona. I teraz te niepełne rodziny, one się związują. Właśnie ci rodzice, którzy są owdowieni, oni się związali ze sobą. Więc te dzieci z poprzednich małżeństw wobec siebie są spowinowacone. Tak? Czyli mamy dwa małżeństwa, po jednym współmałżonku umierają, mąż, żona. Ci, którzy pozostali, się łączą, dzieciaki z obydwu małżeństw, one są w tym momencie spowinowacone dla siebie. E, więc to jest właśnie przeszkoda e, powinowactwa. Tą przeszkodę oczywiście można dyspensować. Co jest uzależnione od dyspensy? Uzależnione jest wiele czynników. E, myślę, że najważniejszym jest oczywiście kwestia wieku. To znaczy, kiedy to się stało. Bo jeżeli do spowinowacenia doszło, kiedy dzieci miały pół roku, to one, wiecie, całe życie się wychowywały jako brat i siostra.
A w momencie, kiedy do spowinowacenia doszło w wieku szesnastu, siedemnastu, dwudziestu lat, to oni doskonale wiedzą, że to nie jest mój brat, to nie jest moja, moja siostra. Co więcej, środowisko też to wie, bo to nie jest tylko kwestia teraz bezpośrednio z nimi związana, ale kwestia także właśnie środowiska, w którym my, my żyjemy. Więc tutaj my za to też musimy brać, brać pewną odpowiedzialność. W kolejnych przeszkodach to jakby bardzo mocno wynika właśnie ta odpowiedzialność za, za tych, z którymi żyjemy. Więc tutaj, no właśnie, trzeba byłoby najzwyczajniej w świecie określić to właśnie, z jakimi sytuacjami tutaj mamy do czynienia. Dlatego właśnie tymi sprawami zajmuje się po prostu sąd biskupi, wtedy kiedy po prostu jest badana sprawa, kiedy ma być wydana dyspensa, bo tutaj właśnie ta, ta kwestia spowinowacenia, ona może być oczywiście, oczywiście dyspensowana. Dalej mamy przeszkodę tak zwanej przyzwoitości publicznej. O co chodzi? No mamy sytuację, powiedzmy, taką, że jakiś tam mężczyzna, Zygmunt Kaloryfer, związał się z jakąś tam panią, Gertrudą Kafla. No i nie mieli ani sakramentalnego małżeństwa, nie mieli związku cywilnego. No i powiedzmy, że mieszkali u niej w domu rodzinnym. No i pani Kafla miała jeszcze swoje siostry. Cztery fajne, mądre dziewczyny. No i okazuje się, że niestety mm, w pewnym momencie coś tam nie pykło i oni się rozstali. Tak? Ta relacja gdzieś tam umarła, każdy poszedł w swoją stronę. No ale pan Zygmunt Kaloryfer stwierdził, że ta młodsza siostra to też fajna dziewczyna. Bardzo ładna, bardzo mądra. I chciał się z nią związać i wstąpić w związek małżeński. I to jest właśnie, moi drodzy, szkoda przyzwoitości publicznej. Czyli sytuacja, w której realnie nie doszło do zawarcia jakiegokolwiek związku, ale właśnie społeczeństwo, w którym oni żyli, było święcie przekonane, że ten wcześniejszy związek był małżeństwem. Tak? I teraz, no właśnie, byłoby dosyć dziwnym, że powiedzmy oni tam mieszkali ze sobą pięć dziesięć lat i teraz nagle oni tutaj biorą małżeństwo, on bierze ślub z siostrą jej. No po prostu o co, o co w ogóle chodzi? Oczywiście tą przeszkodę, przeszkodę oczywiście można, można też dyspensować. No i ostatnia przeszkoda, jakby z tych takich typowych kanonów, dwunasta, to jest przeszkoda pokrewieństwa prawnego, czyli chodzi o adopcję. I znowuż tą przeszkodę też można dyspensować, tylko tu znowuż powstaje pytanie o to samo, co w powinowactwie.
Kiedy doszło do adopcji? Tak? Kiedy oni faktycznie dowiedzieli się o tym, że są adoptowani? Co innego, kiedy to były małe dzieciaki, a co innego, kiedy to już tam było, wiecie, była młodzież, czy tam nawet dorośli, tak? Gdzieś to już tam, nie wiem, siedemnaście osiemnaście lat. To wtedy jakby ta sytuacja wygląda zupełnie inaczej. Więc tutaj też sprawa z pewnością będzie musiała być, być rozwiązana i sprawą na pewno będzie musiało się zająć tutaj znowuż sąd biskupi, żeby jakby no dokładnie sprawdzić i ewentualną decyzję, ewentualną dyspensę Ojciec Święty by mógł, by mógł tutaj wydać. Więc y, tak wygląda ta kwestia, jeżeli chodzi o y, przeszkody związane z zawarciem sakramentalnego związku małżeńskiego. Więc y, na ten moment, kochani, życzę Wam wszystkiego dobrego. W tym momencie my tutaj sobie skończymy. Stwórzcie notatkę. Tutaj akurat tak, żeby było właśnie można porządnie ponazywać, żeby po prostu widzieć te dwanaście przeszkód, które gdzieś są. Eee, właśnie, moje, moje, moje niedopowiedzenie. Nie jest to może bezpośrednia przeszkoda, ale dosyć istotna. To jest tak zwany błąd co do osoby. Hmm. Na czym polega błąd co do osoby? To mogą być dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to jest tak zwana, się zawsze śmieję, scena ze Shreka. Nie wiem w której części, w drugiej czy tam w trzeciej części Shrek postanowił wrócić do starego życia. No i w pewnym momencie też pojawia się w kościele i udaje panie, pannę młodą. Więc to jest właśnie sytuacja błędu co do człowieka, tak? Jestem przekonany, że stoi na przykład osoba, którą kocham, a to jest ktoś zupełnie inny. Czy coś takiego może mieć miejsce? Tak, no na przykład jak są bliźniaki. Znam taką historię, że dziewczyny chciały sobie jaja zrobić i w dzień ślubu zamieniły się miejscami, tak? Pani młoda stała na miejscu świadkowej, a świadkowa była przebrana w suknię i stała przy ołtarzu. Oczywiście małżeństwo nieważne. Ono nie zaistniało. Był błąd co do, co do osoby. Więc to jest jakby jeden, jeden przypadek. Drugi przypadek to jest wtedy, kiedy ktoś nas okłamuje. Czyli na przykład przychodzi do was, drogie panie, na przykład mężczyzna i mówi, że jest cudowny, wspaniały, bogaty, ma firmę, ma samochód, jest w ogóle super. A po ślubie się okazuje, że jest biedny, bezpłodny, ma same długi, I co więcej, ma jeszcze jakieś tam dwie śmiertelne choroby. No to jest błąd co do osoby. Jeżeli pojawia się dosyć poważny błąd, czy poważne jakieś kłamstwo, to oczywiście na kłamstwie małżeństwa się nie buduje. Takie małżeństwo też stwierdzi się jego nieważność. Tak, więc tutaj pamiętajcie, jeżeli chodzi o kwestię związaną też z przygotowaniem się do związku małżeńskiego, to narzeczeństwo musi być czasem, kiedy powiemy sobie całą historię naszego życia. Wszystkie najciemniejsze, nawet najmroczniejsze historie muszą być wtedy opowiedziane, po to, że właśnie wtedy, kiedy już wejdziemy w małżeństwo, żeby tam jakieś kwiatki nie wyszły. Tak? Nie zostawiać sobie, albo wierzymy w to i idziemy w ciemno i koniec, kropka, to jest ta jedna, jedyna osoba, albo się najlepiej w ogóle, w ogóle w takie coś nie, nie, nie bawić, bo to jest naprawdę bez sensu. No, więc tak to faktycznie, moi drodzy, wygląda, jeżeli chodzi o te, o te przeszkody. Jeszcze raz, w tym momencie koniec. Wszystkiego dobrego i uważajcie na siebie, bądźcie zdrowi. Do zobaczenia, do usłyszenia. Z Bogiem.